Często bierzesz k***ę?
No już nie. Zapłaciłem moim zdrowiem w pewnym okresie w moim życiu tyle, że mogę do końca mojej kariery śpiewać o tym i nie używać.
Okej.
Ja rozumiem osobę, która ma ochotę, żeby sobie coś walnąć, wiesz, iść na imprezkę czy coś, albo wiesz, nie spać 2-3 dni pod rząd się zdarzało, więc bardzo to mi pomaga przy robieniu takiej muzyki.
A jak zapłaciłeś w ogóle zdrowiem? Coś ci się konkretnego stało? Wylądowałeś w szpitalu, czy co?
No, myślę, że część tego jest to, co ci przed chwilą opowiadałem, że mam problemy z pamięcią mocną. Ja naprawdę mam takie części z mojego życia, gdzie dużo imprezowałem, gdzie już nic nie pamiętam, nawet miejsca czy ludzi, nic.
No, to w ogóle mnie to nie dziwi.
Ta.
Ostatnio mi ktoś opowiedział, że byłem w klubie, w którym byłem pewien, że nigdy nie byłem.
No, więc to a dalej to, no, ja jak miałem, jak ja w ogóle zacząłem robić muzykę po polsku, bo ja zrobiłem bardzo długą przerwę w ogóle robienia muzyki, 2 lata nie wydawałem muzyki, bo byłem w mega depresji i też przestałem wtedy używać wszystkiego.
Mhm.
I
Myślisz, że właśnie od tego byłeś w depresji?
na pewno miało to duży wpływ na to, bo ja żyłem, miałem może 2 dni w tygodniu, że nie byłem na kacu i że byłem na 100% energii. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
Bo jak ja...
No to wiadomo, że nie byłeś wtedy i na 100%, bo to jest niemożliwe.
Ale czułem się, że mówmy środa i czwartek się czułem ok, a w piątek już zaczynałem, no to wtedy w poniedziałek kończyłem, no to poniedziałek, wtorek offline, więc tak cały czas żyłem, nie?
No. Okej. Aha. No wiadomo.
I